Werka.
Myślę, że Marcinek se dziś nie żartuje i że Sylwia tutaj właśnie zamieszkuje. Tak się będzie długo tu do wozu uśmiechał, bo na to wesele se z Anglii przyjechał. Hej Sylwii, rodzice widzę go poznają, to ich ładnie muzykanci z trudbą przywitają. Dzień dobry. Wesele jest dzisiaj, to już pewnie wiecie. Pierwsza sprawa, czy wy zięcia, hej, to poznajecie wszystko. Sprawa najważniejsza i to nie są bzdury. Czy jest Sylwia w domku, to pytanko z góry. To teraz, Marcinku, poważne zadanie. Umowę czytałem, hej, jest targowanie. Posłuchaj nas, Sylwia, Marcin nie żartuje i już się tu pyta, ile ty kosztujesz? A ja ma być płacone to jako przeszkoda, może by hej pierwszo wyszła pani młoda. Wyjdzie pani młoda, jeśli twa ochota, Marcinek jest z nami, hej gościu ze złota. Zagrać jeszcze ładniej, tutaj nie zaszkodzi, zamęciki grajcie, bo młoda wychodzi. No albo se młoda buciki pastuje, albo jakąś przedszkolankę nam tu poszukuje.
Martynko, ty druzbie, zaraz przyznaj rację. Hej, chcesz się ty żenić, a gdzie są wakacje? Byłoby i może Martynko coś z tego, tylko Marcin mówi za mało białego. Martynka, hej, będzie poważne zadanie, jak chcesz się wydawać, próba z całowaniem pana młodego. Znowu do Martynki bez żadnej przeszkody, uciekaj do domu szukać pani młodej. Oj hej, kochani, wcale nie żartuję, myślę, że tą flachę ta młoda kosztuje, żeby w kurzu nie akurat. Jeszcze teraz bez rymowania. Dzień dobry wszystkim, uszanowanie. Czy, czy goście tu nie zauważyli pani młodej gdzieś koło domu? Jak jej w środku nie ma, to może gdzieś koło domu była? Nie było pani młodej?
Nie ma, na razie jeszcze nie ma. <laughs>
Trawnik kosiła niedawno widziałem.
Tak?
Może dzisiaj będzie trochę.
Moment, troszeczkę, niech tatuś tam poczeka.
Kosiła trawnik przed chwilą, jeszcze pięć minut temu.
Tam, no.
Ej, chyba mamusia, chyba nie żartuje, coś szeptała do tatusia Sylwia, buciki pasuje. No bo się no Marcin tu troszeczkę boi, nie ma pani młodej, a flasiurka stoi. Hej, ta chyba będzie i to nie jest bzdura, zaraz się mu gęba śmieje, była fajna cernula. Druzba tradycyjnie, hej, nie oszukuje, hej, przed panem młodym druzba se próbuje. No to Paulinko będzie taki pan młody. No, ja ciebie pytam, a tu Paulinko, to co tam tą panią młodą naszą oryginalną, bo podobno, podobno to nie ta, bo znowu mało białego jest, tak?